Żeby go nie wciągnął tutaj. Ty, no ale ej! Pojebało was, gdzie jest pomarańczowy sznurek? No jak?
Tutaj!
Przecież kurwa on bez tego to on wjedzie tam, to będziemy kurwa jego musieli wyciągać. Nie wiem, wydawało mi się, że robiliśmy to wczoraj. O, wczoraj to jakbym kota coś mu tłumaczył, to by kurwa tak samo zrobił jak dzisiaj. Luzuj to to! Chyba że chcesz się przed do Wisły przejechać, to nie widzę problemu. Druga Skoda służy po to, że jak pierwsza będzie lecieć do Wisły tak jak wczoraj, to druga ją przetrzyma. Jeszcze sam w to jedzie, ledwo na płaskim stoi, jeszcze sam się pcha w to.
Ktoś tam dzwoni.
To.
pięćset dwanaście.
Niech dzwoni. A, to pewnie Lenin, bo czego się o nas martwi, dobry chłopak. Poczekaj. Szmaciarski węzeł gordyjski nie zaciska się na wieki.
Ciekawe, co to wyjdzie z tego.
Bagno.
Ale trzymam kciuki.
<laughs>
Całych sił.
No, miał mi pomagać, nie przeszkadzać. Po co on hamulec trzyma? Weź wypuści.
Chłopie, puść ten hamulec.
Co jest? Tak, puścić go?
No.
A po co to jest? Ile?
Teraz kawałek dalej, ona będzie stała.
To, to i tak tutaj. Czekaj, Krzysiek, wyciągnę ją. Czekaj. Podłożę pod kółko.
Dobra, kamień przodem na nią wjedzie, dobrze jest.
Dobra, może się uda bez.
Dobrze, przodem wjedzie.
Czekaj, stój.
Niech on puści.
Ej, no. Nie wciągnie się już, Krychu.
Co?
Nie, nie wciągnie się już go.
Wciągnie się, na trapa się wciągnie, Krzysiek.
Wciągnie się, ty stoisz jeszcze na trapie, to nie wjeżdżaj w niego. Nie, nie wiem, czy widzę.
A ja ale na trapie stoi przednimi kołami, a tylne, tylne nie stoją, ręczny dociągam na trapie tylko.
Ej, bo nie mogę wyjść.
Co?
Ręczny tylko.
Bo gruby jesteś.
To stój, stój, stój.
Dobra, dawajcie ten pomysł, dobra.
Siedź w samochodzie. Dobra, chwilę, tam jeszcze za to linkę. To czekaj, linkę, weź odbierz linkę.
Nie, wypierdol mi kotwicę stąd.
Ale ja ci złapię, żeby wiesz.
Ale wypierdol mi kotwicę stąd. Ja, ja objadę i...
Ej, może niech nie wpływa, tylko go wciągnijcie.
Dobra.
Master!
No?
Ale to nie może być film dla głuchoniemych. Musisz też komentować, nadawać jakiegoś dynamiki tego wszystkiego, jakieś komentarze jak Szpakowski, a stoisz, jakbyś był niemową.
Ja jestem niemową właśnie.
Ty widziałeś, jak się zaparłem tam, że jak coś, to idę w drzewo?
Dobrze, sejsi.
Widziałeś? <laughs>
Ale myślałem, że będzie gorzej. Nie wiem, czy tak ładnie mnie trzymasz, czy tak ładnie to jest.
No, no pewnie trochę się trzymam.
Ty, bo, a nie, resztę zaciągnąłem.
Ale już jestem w takim miejscu, że jeszcze trochę i nie wyjadę. Będziesz musiał mnie popchnąć.
Ty miałeś mnie asekurować, nie ja ciebie będę.
<laughs> Umiesz liczyć, licz na siebie, kurczę. No brakuje jej cztery na cztery, jak nic. Ty to byłoby wtedy...
To, to kup se na Allegro.
Byłoby osiem na osiem wtedy.
Al, albo za pauzę.
Masz to, to przez okno możesz nagrywać, a ja im pomogę.
Wystarczy im nie przeszkadzać. Nawet ja... Zaparłem się, nie mogę wyjść. No i co?
Ej!
Co? Ja siedzę tam! Uwielbiam takie zakończenia. Ale się cieszę, że już nie będę musiał tych nocek nad Wisłą robić. Ojej. Nareszcie. I tylko pamiętajcie, że tam jest blokadka. Skoda trzyma Skodę. Wczoraj tak nam szła w Wisłę, że uuu, było ciepło. Się zaparła otwartymi drzwiami tutaj o taką skarpę. Masakra. Może gdzieś by się zatrzymała tam niżej przy betonie, ale lepiej nie sprawdzać. Już?
I tutaj na nogach ciężko wyjść, a co dopiero samochodem wyjechać, człowieku.
<laughs> No. Jest ślizgawka, jest jak ty.
Muszę po Skodzie się wspinać, bo inaczej to wiesz.
Gdzie ty mi brudnymi łapami na tapicerkę? Dobra, deal... No? Masz Dealmaster, graj to to.
Przygotuj się.
Ty, a jego trzeba wypchnąć, żebym ten nie wjechał w niego. Nie, kurwa. Zjebałeś, kurwa,
Jedziemy z tematem? A u mnie było widać przez ułamek sekundy. W rogu ekranu.
Czekaj, to niech nagrywa.
Ej, ponton, kurwa, ty, blokada! Deal, kurwa mać! Dobry jesteś w żyjaniu, kurwa! Stój, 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 Krzysiek! Tak, srałem! Dawaj tu trzeba to podciągnąć. Złap rychu za ten. Nie, za, za dół, za ten, ten cycek. I podciągaj mi trochę, żebym... Jest blokada, trzeba kurwa zajebać. Ja myślałem, że zablokujesz, kurwa.
Weź, Master, idź tam naprzód. Idź tam naprzód i...
Teraz skoczyło, kurwa.
Bo ten, Maciek może nie będzie mógł ruszyć, to linę zbija, żeby się linę się koła tutaj.
Armagedon!
Ta blaszka taka metalowa.
No to przestawiał tu palce.
Ogień! Buta, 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 buta! Dawaj, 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 dawaj! Pięknie trapy zadziałały. O to chodzi. Buta! Takie rzeczy. Ale idzie, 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 idzie! Brawo! Spalona guma. Wesele. Wesele, a patrzcie jaki tu hardcore. Bo od dołu to nikt nie pokazał. Guma spalona.
Dobrze poszło.
Brawo.
Nie, ale były momenty takie, że on już nie chciał, ty ruszyłeś, ruszyłeś i poszło dalej.
I poszedł, raz się tak pociągnęło.
Guma spalone, sprzęgło spalone.
Od, od dzisiaj zawsze jeździmy dwoma Skodami na ryby i koniec.
Nie mamy jaki napęd?
Only Skoda.
sześć na osiem.
Ciekawie jak ja wyjadę. Le lato i tył napęd.
Musisz wziąć, żeby ci dali cztery na cztery.
No i nie mieli tak, no. Nie chcieli.